Kwota zaległości związanych właśnie z nieopłacaniem kredytów czy różnego rodzaju rachunków utrzymuje się ostatnio na takim stałym poziomie. W naszych bazach dochodzi do 40 miliardów 400 milionów złotych. No, jest to spora kwota, robi to wrażenie, nie da się ukryć, ale też nie przyrasta w jakimś znaczącym tempie. Z tym, że tutaj można mówić o wielu aspektach, które wpływają na taką sytuację. Po pierwsze, Polacy zarabiają coraz lepiej, częściej też deklarują, że są w stanie zrobić zakupy czy przeprowadzić remont bez wspomagania się kredytem. To jest jedna sprawa. Druga, to, że mają lepszą sytuację finansową, ośmiela ich jednak do tego, by podejmować czasami większe ryzyko i też brać na siebie różnego i decydować się na różnego rodzaju usługi z odroczoną płatnością na wyższe sumy, czy też jednak iść po ten kredyt ostatecznie. I tutaj ta nasza zamożność działa dwojako, tak? Z jednej strony pomaga w spłatach, z drugiej ośmiela bardziej do sięgania po większe sumy. Widać też, że młodzi ludzie mają mniejsze obawy przed zadłużaniem się i tutaj ta bariera z roku na rok obniża się, także też fakt, że chętniej biorą na siebie różnego rodzaju wydatki, z którymi później radzą sobie różnie, też powoduje, że do tej bazy się negatywnej dokładają i wychodzą jedni, <laughs> przychodzą drudzy. No i tak to wygląda.